Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Witam, dzień dobry. Pozdrawiam słuchaczy sieci polonijnych mediów w Ameryce Północnej i tych, którzy słuchają moich felietonów dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystających z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Playlist. Powtarzam, po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, a wtedy odtworzyć wideo z napisem Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Tu wpisz wszelkie życzenia okolicznościowe. To otwiera pełną listę felietonów tego kanału w chronologicznej kolejności. Ponad wszystko należy pamiętać hasło Obudź się Polsko, obudź się Polonio, ponieważ każda wyszukiwarka znajdzie moje publikacje. Pozdrawiam rodaków Polaków w odległych kontynentach, w Australii, Nowej Zelandii, Afryce, Europie, Ameryce Południowej i rodaków w Polsce. Słuchaczy moich felietonów z bratnich narodów słowiańskich. Szanowni Państwo, po zaprzysiężeniu Joe Biden na prezydenta Ameryki administracja wygląda jak trzecia kadencja Baracka Obamy. I kto powie, że reinkarnacja polityczna to mit, to fantazja. Zainteresowanych odsyłam do porównań. Zapraszam Was, szanowni słuchacze, do refleksji, do rozważań.
Pytaniem zwracam się do Was, ile jest warty podpis prezydenta, amerykańskiego prezydenta? Kto decyduje o sprawach państwa? Czy uważacie, że decyzje odwoławcze prezydenta Biden są słuszne i uzasadnione? A więc zapraszam do rozważań na temat demokracji, bo to ciekawy ustrój z zawsze lepszym wystrojem zewnętrznym. Proszę zwrócić uwagę, jak wielu ludzi zaskoczyło widowisko zaprzysiężenia prezydenta Bidena prezentowane we wszystkich głównych kanałach amerykańskich. Widowiskiem nazywam, ponieważ widzowie nie byli do końca pewni, z jakiego kraju jest transmisja z taką ilością wojska w dniu zaprzysiężenia nowego prezydenta Ameryki. Przecież to nie jest dzień weterana. Proszę Państwa, zaprzysiężenie odbyło się bez większego entuzjazmu tłumu, ale z setkami małych amerykańskich flag zatkniętych w trawniku, aby widokiem przypominać amerykański Dzień Pamięci. Wezwane wojsko i inne służby mundurowe na Kapitol nie znalazły uznania w oczach tych, którzy sprowadzili te służby w liczbie około plus minus dwadzieścia sześć tysięcy do stolicy kraju. Po zaprzysiężeniu wielu z nich, mówię o żołnierzach, usunięto, inni mówią, że wyrzucono z budynku Kapitolu i noc spędzili na zimnym parkingu. Politycznie i P R-owsko wylewane krokodyle łzy przez hipokrytów po fakcie wyrzucenia żołnierzy z Kapitolu myślącemu dodatkowe wyjaśnienia nie są potrzebne. W poprzednim opracowaniu, które jest jeszcze na YouTube, opisałem, jak wygląda, wyglądała zmilitaryzowana strefa miejsca zaprzysiężenia nowego prezydenta i stolicy Ameryki w ogóle. Felieton jest blokowany, ale w dalszym ciągu jest możliwość zapoznania się z treścią i to jest ważne. Dziwne zjawiska się dzieją. Proszę nie zwracać na to uwagi, że powiedzmy z biegiem okoliczności, tak, z biegiem dziwnym okoliczności, ilość tych, którzy wpisali się do naszego kanału, jest kasowana, a inni doświadczają braku powiadomień o nowych publikacjach. Widzicie, szanowni państwo, że media społecznościowe To w cudzysłowie siła niebywała. Zupełnie jak spotkanie z policjantem przy znaku drogowym stop, albo jeszcze gorzej. Oglądamy prawdziwą twarz i cele mediów głównego nurtu oraz gigantów internetowych. Wyświechtali sobie gęby, w bar, a bardziej czołówki swoich portali hasłami wolności słowa, a tak naprawdę ograniczają wolność słowa, cenzurując wszystko. To, o czym mówię, zwróciło uwagę polityków w Polsce, którzy bardziej P R-owsko podejmują temat wolności słowa w światowych mediach społecznościowych. Polskę jako państwo stać na niezależność od medialnych gigantów społecznościowych. Ale, ale, aby móc, to jeszcze trzeba chcieć. A tymczasem, tymczasem rozważanie w Polsce można ująć bajkowo w tytuł Alicja w Krainie Czarów. Gdybyście, szanowni słuchacze, zapoznali się z propozycją polityków z Polski i tak zwaną, tak zwaną procedurą odwoławczą czy skargą, jaką proponują wobec kasowania czy blokowania publikacji na Facebook, YouTube i innych portalach, to ta propozycja, to procedowanie odwoławcze wzbudza śmiech. Powtarzam, Polskę stać na niezależność medialną. Niestety, amerykańskie giganty społecznościowe decydują o tym, czy nasza opinia, czy też publikacja znajdzie się w mediach społecznościowych, czy nie. Oczywiście ponad administratorami mediów społecznościowych o wszystkim decydują wajchowi tego świata. O ile ktoś pamięta, jakie koszty poniósł właściciel portalu społecznościowego Facebook i nie tylko na nowojorskiej giełdzie. Nie rozczulam się nad kosztami, ale mówię o fakcie władzy ponad władzą. A skoro powiedziałem o wielkiej kontroli słowa i wolności wypowiedzi, a dotyczy to też Ameryki, domyślam się, że wielu z was, szanowni słuchacze, pamięta dowcip albo zwrot z tego dowcipu. Panie, kiedyś była tu demokracja i komu to przeszkadzało? Kiedyś była tu dumna i odważna Ameryka w treści w wielu wydaniach. Zobrazuję wam, szanowni państwo, wydarzenie, które miało miejsce w Ameryce na okoliczność amerykańskiego Święta Niepodległości. To bardzo ważne święto w kalendarzu amerykańskim.
To inne wydarzenie w dniu tego święta to też koncert galowy, a wtedy koncert galowy otwierał utwór symfoniczny Piano Concerto Piotra Czajkowskiego. Wtedy ten koncert i utwór otwierający galę miał szczególną wymowę dla tych, którzy przyjechali do Ameryki z różnych powodów, bo na przykład w ich ojczyźnie, ojczyznach, narodzenia nie było dla nich miejsca. To szczególnie w uszach tych niechcianych Piano Concerto Czajkowskiego grane wtedy w tej, tamtej słynnej Ameryce było symbolem amerykańskiej wolności wyboru, piękna, a przecież piękno jest pięknem i nie tylko za sprawą utworu symfonicznego. Wtedy nikt niczego nie blokował, nikt niczego tak nachalnie jak teraz nie narzucał. A dzisiaj pozostaje wspomnienie. Panie, kiedyś była tu demokracja i komu to przeszkadzało? Obecnie wajchowi tego świata śpiewają inne słynne słowa z książki historii ich własnych pobratyńców, poprzedników: my pastroim naszą nową władzę. A więc zbudowali własną oligarchiczną władzę, która urosła do nieobliczalnych światowych rozmiarów. A w zanadrzu mają niezliczoną ilość pudełek po butach i rozdają pudełka w zamian za wymaganą przysługę. Ktoś kiedyś powiedział inne słynne słowa, że wszystko i każdy jest do kupienia, że wszystko ma swoją cenę. Okropne słowa i nie tak w samej treści, jak w realiach tego świata. Za pudełko po butach można upodlić cały naród, narody. Powstaje inne pytanie, czy Ameryka, którą obecnie widzimy, to już nie ta sama Ameryka? W jakim świecie teraz żyjemy? Gdzie się to wszystko toczy i po co? Jaki jest tego cel? Czy to, co się dzieje teraz, to tylko dramaty i tragedia człowieka, czy też całej populacji ludzkości? To jest pytanie do was i do indywidualnego rozważenia, przemyślenia. Proszę Państwa, jesteśmy w okresie wielowątkowego karnawału. Do kalendarzowego karnawału dołączył karnawał masek namordników, który swoją wyjątkowością trwa nieprzerwanie już kilka miesięcy.
To nie słynna polska piosenka Bal u Arlekina, ale smutna rzeczywistość. Wszyscy jesteśmy przyozdobieni maskami, zupełnie jak w amerykańskim westernie z innej epoki i nie wiadomo, kto kim jest. A może przykład wzięto z zamaskowanych Arabek, a te przecież udowodniły, że pod burką można przeżyć całe życie, a oddychanie pełną piersią nie jest konieczne. No i nie naraża na przeziębienie, ujmując żartobliwie. Wajchowi tego świata zafundowali nam karnawał masek, szmatników na twarzach i nie mylić z karnawałem weneckim. Wenecki karnawał jest wyborem, nie obowiązkiem. Wszystko, widowisko karnawału weneckiego to barwne widowisko, pełne śmiechu, zabawy i radości. Każdego roku wydarzenie przyciągało do Wenecji tysiące turystów z całego świata, a tam dostojni panowie i uroczo zamaskowane panie w historycznych strojach z epoki minionej przechadzali się ulicami miasta, wprawiając wszystkich obecnych w nastrój beztroskiego świata. Świata, którego już nie ma. Współczesny karnawał masek, ujmując w cudzysłów w obstawie stróżów prawa, to inny karnawał. Zwykła szarość i burość. To taka inna odmiana dyktatury oligarchów i nie mylić z proletariatem. Kalendarzowa data weneckiego karnawału zbliża się. Ciekawi jesteśmy, czy pod pięknymi maskami w Wenecji będą wymuszane certyfikowane szmaty. Znam Włochów i myślę, że szmacianych nadgorliwości nie będzie. W tych trudnych czasach włoskie służby porządkowe i służby mundurowe są tej samej narodowości. Rozumiemy się, prawda? I tych poróżnień raczej nie będzie. Temat pięknego weneckiego karnawału, symbolu radości i wolności, wymaga osobnego omówienia. Przypomnę, że Ameryka jeszcze jest wolna od namordników, na przykład na ulicach. Jest wolny wybór. Jeszcze. I to nazywam wolnością wyboru. W pomieszczeniach maski są wymagane i to nikomu nie przeszkadza. Proszę Państwa, amerykańskie wybory dla Europy były wydarzeniem zewnętrznym, mimo to miały wyraźny wpływ na sytuację na Starym Kontynencie. Polacy w Ameryce i w Polsce wyraźnie kibicowali Trumpowi.
Brukselka, a co za tym idzie Niemcy i większość pozostałych Bidenowi. Nie będę prowadził rozważań, jakie zmiany mogą jeszcze odczuć kraje europejskie w związku z wymianą administracji w Białym Domu. Natomiast waszą uwagę, szanowni słuchacze, zwrócę na bardzo istotny element polityki polskiej. Powiedziałem, że po zaprzysiężeniu Joe Biden na prezydenta Ameryki jego administracja wygląda jak trzecia kadencja Baracka Obamy. Zastanówmy się chwilę w rozważaniu, gdzie teraz wajchowi przesuną Polskę, naszą ojczyznę. Pytanie w kategorii gry w szachy. Proszę odłożyć na półkę siłę militarną Polski według słów ministra Błaszczaka. Wszystko wskazuje na to, że nowa stara administracja demokratów powróci do retoryki i działań antyrosyjskich, a wtedy Polska ponownie stanie się krajem frontowym. Polska zawsze była krajem frontowym, ale stanowczych antyrosyjskich nacisków ostatnio z Waszyngtonu nie było. Oczywiście wszystko ma swoje zady i walety. Jeśli nastąpi wzmocniony nacisk na urzędujących polityków w Polsce, to być może to będzie niezbędnym czynnikiem do otrząśnięcia się. Czy politycy w Polsce otrząsną się? Pamiętajmy, że Polska jest pokornym klientem Ameryki. Pani Montgomery, która zostanie zastępcą sekretarza stanu U S A do spraw europejskich i euroazjatyckich, w roku ubiegłym wyraziła pogląd, że Polska mogłaby stać się pośrednikiem między Waszyngtonem a Unią Europejską, gdyby Polska mogła odwrócić negatywny trend w zakresie praworządności i demokracji. No proszę. Zapraszam do poważnych przemyśleń i rozważań. Szanowni Państwo, w Ameryce zmiany, czyli odwoływanie wcześniejszych zarządzeń prezydenta Trumpa, przywracania bezpłciowej używalności toalet, łazienek jest jednym z wielu powrotów do ustaleń z czasów prezydentury Baracka Obamy. Budzi to niezadowolenie u jednych i radość u innych. A przecież płciowość jest podstawą ludzkiej tożsamości. Dewiaci tego nie rozumieją. Z informacji innych agencja Reuters poinformowała, że prawnicy wspierający Trumpa dostali wezwanie do ewaluacji swojego statusu mentalnego.
Za brak takiej ewaluacji można stracić licencję wykonywania zawodu. I kto ma wątpliwości, że jesteśmy w świecie nowego porządku, albo resetu, jak kto woli. I w tym samym opakowaniu kadrowym w Ameryce wajchowi, proszę Państwa, nie śpią. Decyzje, które podjął prezydent Biden, odwracając wcześniejsze ustalenia podpisane przez prezydenta Trumpa, to dopiero początek tego, co nas czeka w Ameryce. Wajchowym bardzo przeszkadza ostatni symbol amerykańskiej wolności, czyli poprawka do konstytucji o prawie do obrony własnej. To wymaga osobnego omówienia. Niespodzianek w Ameryce jest dużo, ale świat też podąża swoją drogą. Kontrolowane media nie poświęcają należytej uwagi forum ekonomicznemu w Davos. Forum odbyło się za pomocą łączy internetowych, a przemawiających polityków było widać na dużych ekranach. Zaprezentuję Wam, szanowni słuchacze, kilka skróconych wypowiedzi z tego wielonarodowego forum autorstwa światowych graczy. Nie ulega żadnej wątpliwości, że to Chiny grają pierwsze skrzypce na forum. Obecność prezydenta Xi była pierwszą od dwa tysiące siedemnastego roku. Bazując na informacjach przekazów agencyjnych różnych narodowości, widzę zbieżność ocen w odczuciu akredytowanych na forum w kontekście tego, co powiedział chiński prezydent. A swoje słowa skierował do nowo wybranego prezydenta Ameryki Bidena. Albo Ameryka będzie postępować tak, jak dotychczas było i od dawna ustalone, albo poniesie konsekwencje. I bliżej nie precyzując. Słowa największej gospodarki świata wielu potraktowało jako poważne ostrzeżenie pod adresem Ameryki. Innymi słowy, prezydent Chin ostrzega prezydenta Bidena, aby nie kontynuował wojowniczości swojego poprzednika Trumpa, a jednocześnie podpowiada, aby administracja Bidena nie dyskredytowała się w oczach uczestników forum w Davos. Proszę Państwa, nosił wilk razy kilka, poniosło i wilka. Chiński przywódca poruszył kilka zagadnień gospodarczych, między innymi chińskich inwestycji w Afryce, a te ciągle rosną, a mówiąc o Afryce, chiński prezydent domagał się większego udziału państw tego regionu w światowym zarządzaniu gospodarczym.
Proszę Państwa, to być może jest mało czytelny język, ale Chinom chodzi o to, że większy udział tych państw, o które tak się upomina prezydent Chin teraz, w przyszłości będzie większym głosem Chin na arenie międzynarodowej i nie tylko tych państw. Inaczej mówiąc, przysługa za przysługę. Z kolei prezydent Rosji Putin w swym internetowym wystąpieniu po, po raz pierwszy na tym forum od dwa tysiące dziewiątego roku mocno skrytykował rosnący wpływ amerykańskich mediów społecznościowych, mówiąc wprost i czytelnie, że wpływ na społeczeństwo gigantów społecznościowych stawia je teraz w rywalizacji z wybranymi niezależnie rządami. Co to oznacza? Ni mniej, ni więcej, tylko to, że jesteś z nami albo przeciwko nam. Prezydent Putin wskazał analogię z latami trzydziestymi dwudziestego wieku. Wielkim kryzysem ekonomicznym wtedy, niepowodzeniami w rozwiązywaniu problemów międzynarodowych, a co w konsekwencji doprowadziło do wybuchu drugiej wojny światowej. Powiedziane wprost, aby nie było żadnej innej interpretacji. Zupełnie tak samo jak podczas konferencji w Monachium powiedział wprost do obecnych, aby wcześniej zapoznali się z historią, jak zakończyła się druga wojna światowa, zanim będą ponownie dążyć do wojny z Rosją. Putin wyraził się czytelnym językiem, krótko i na temat. Tak wtedy oceniła między innymi prasa niemiecka. W Davos do uczestników forum przemawiali także premier Indii Modi, kanclerz Merkel, prezydent Macron i odtworzone z lat ubiegłych przemówienie prezydenta Bidena, a ten powtórzył to, co powiedział wcześniej dwa, trzy lata temu, oskarżając imiennie prezydenta Rosji Putina, mówiąc, że używa każdego narzędzia, jakie jest w jego mocy, aby osłabić projekt europejski i podkopać zachodnie demokracje. Biden oskarżył Putina o chęć cofnięcia dziesięcioleci postępu zachodniej demokracji. Biden prosił światowych przywódców, aby z sobą współpracowali, aby bronili i chronili zachodnią demokrację przed ingerencją Rosji, Iranu i innych państw.
Pozostawiam wam, szanowni państwo, do indywidualnego rozważenia tego, co powiedział prezydent Biden. Z innych wystąpień na uwagę zasługuje przemówienie prezydenta Macrona, a ten krytykował kapitalizm i gospodarki rynkowe w bardziej lewicowy sposób. Jest to pewne zaskoczenie dla wielu, bo Macron był często postrzegany jako liberał pro-biznesowy. Francuski prezydent Macron propaguje państwowy interwencjonizm. Macron podkreślił potrzebę, ujmując w cudzysłów, wyjścia poza deregulację, a bardziej odwrócenia wrogości od interwencji państwa w obszary gospodarki. Podkreślił, zwracając się do uczestników forum, że musimy wyjść poza konsensus waszyngtoński. A media w zachwycie kiedyś informowały, że jest on taki proamerykański. Czy można wierzyć mediom? I ponownie pozostawiam wam to do indywidualnej oceny, szanowni słuchacze. Proszę Państwa, po wielu perturbacjach uruchamiamy naszą stronę italian polish kropka com. O ile oczywiście nic nie przeszkodzi, będą tam zawarte informacje o nas. Żyjemy w coraz bardziej niezrozumiałych czasach. Nie ulega żadnej wątpliwości, że toczy się wojna, ale starannie ukrywana. Wojna o globalną kontrolę nad nami, nad ludzkością. Samozwańcze elity ludzkości przejmują kontrolę nad światem. Pozostało pięć państw w miarę niezależnych od wajchowych tego świata. I to na tych pięciu skupi się cały wysiłek światowej finansjery, aby uporać się z ostatnim problemem. W polityce i w finansach jest pierwsza zasada. Nigdy nikogo nie umacniaj. Można wspierać, ale zamiast wzmacniać, lepiej spenetruj i opanuj. Tak, aby nie mógł nam kiedyś zagrozić i działał dla nas, a nie my dla niego. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie po dłuższej nieobecności z Państwem i zapraszam do kanału Obudź się Polsko, obudź się Polonio.